Który doprowadza mnie do szaleństwa. Psz, tak, suszarką, jestem zadowolona. Pysio patrzy na mnie przez balkon i robi głupie miny. Witajcie kochani, z tej strony Adrianna. Witam Was serdecznie na moim kanale. A dziś chciałabym Wam poopowiadać o minusach kręconych włosów. Kręconych, falowanych, jakkolwiek ktoś to chce określać. Jak widzicie, moje naturalne włosy wyglądają w ten sposób i często się mnie pytacie: Dusiu, nie rozumiem Twojej logiki. Skoro masz tak ładne kręcone włosy, to czemu je prostujesz? No i mam nadzieję, że w tym filmiku troszeczkę bardziej się zrozumiemy i będziecie wiedzieli, czemu tak rzadko w moich naturalnych, kręconych włosach chodzę. Pamiętajcie także, że w tym tygodniu na moim Instagramie codziennie będą pojawiały się dwudziestoczterogodzinne rozdania i dziś mam dla Was coś ekstra. Jest to po prostu gigantyczny zestaw kosmetyków Sephora. Są w nim palety, podkłady, cienie, pomadki, produkty do pielęgnacji skóry. Tak więc, jeżeli chcecie wygrać to cudo, to zapraszam Was na mojego Instagrama. Wystarczy jedynie mnie zaobserwować, polubić zdjęcie konkursowe i to tyle. Nazwa na Instagramie będzie Wam się cały czas wyświetlała tutaj, a ja już przechodzę do filmu. Ruszamy! Pierwszy gigantyczny i moim zdaniem największy minus kręconych włosów to to, że wydają się być krótkie. Taką długość mają moje kręcone włosy, a tak wyglądają, kiedy je wyprostuję. Taram! Oczywiście włosy proste i włosy kręcone rosną w tym samym tempie, natomiast jeżeli mamy prosty włos, no to będziemy szybciej widzieli progres, niż jak ten włos jest taki pokręcony. A ja przyznam Wam się, że lubię długie włosy. Jak wiecie, wyprostuję je sobie, czuję, że mogę je sobie pięknie zarzucić. W sumie te też mogę pięknie zarzucić. Ale jak moje wyprostowane włosy są takie, wiecie, długie, to od razu czuję się fajnie i oczywiście mogę ten efekt również osiągnąć z moimi kręconymi włosami, tylko muszę dłużej poczekać, a ja niestety nie mam zbytnio cierpliwości. Pysio patrzy na mnie przez balkon i robi głupie miny. Postaramy się go zignorować, może odejdzie. Nie odchodzi. A minus numer dwa, również taki, który doprowadza mnie do szaleństwa, to to, że przy kąpieli i przy myciu głowy wypada tych włosów masa. Dlaczego? Też nie dlatego, że włosy kręcone są jakoś dziwne i w ogóle wypadają ze skóry głowy. Nie, wszystko jest z nimi okej. Tak przynajmniej mam nadzieję. Chodzi po prostu o to, że włosów kręconych się nie czesze. Nie czeszemy ich w ciągu dnia. Kiedy wyschną, kiedy je wystylizujemy, no to już je takie zostawiamy. Gdyby kręcono włosy zaczęły czesać swoje włosy, no to wiadomo, byłby push. Taki wiecie, pan Kopernik, trójkąt na głowie. No a jak pewnie świetnie wiecie, kiedy czeszemy nasze włosy, przeczesujemy je, no to ściągamy te włosy, które wypadły i gdzieś są tam zaplątane, albo zdejmujemy z głowy te włosy, które i tak dzisiaj miały wypaść, a tutaj nie, to po prostu siedzi na tej głowie kilka dni i potem jak w końcu czeszemy te włosy i myjemy je, to tych włosów jest tysiące. Nie tysiące, jakby było tysiące, to by było coś nie tak, no ale jest ich naprawdę dużo. No tak więc kręcone włosy muszą dużo częściej odtykać odpływ prysznica. Nie możemy tego po prostu, wiecie, zdjąć ze szczotki. Minus włosów kręconych numer trzy to to, że przy stylizacji włosów kręconych dużo rzeczy robimy z głową w dół.
Kiedy spłukujemy odżywkę, robimy, wiecie, ostateczne płukanie, no to robimy to głową w dół, wgniatamy odżywkę bez spłukiwania głową w dół, później wgniatamy żel głową w dół. Uff. Suszymy dyfuzorem głową w dół! Znów! I być może innym kręconym włosom to nie przeszkadza, natomiast ja chyba mam coś z kręgosłupem i mam coś chyba z szyją. Natomiast kiedy to robię, to od razu wszystko mnie boli. Dlatego ja po prostu nie cierpię, kiedy moja głowa jest w dole. Od razu mi się w głowie kręci, mam wrażenie, że dostanę migrenę i możecie powiedzieć hello, no to jaki masz problem, to po prostu nie rób tego z głową w dół. Rób normalnie. No ale wtedy ciężej jest dotrzeć do tych wszystkich włosów i wtedy ciężej jest uzyskać taką fajną objętość. Jak robię to nie głową w dół, to te włosy są takie dość przyklapnięte, takie tłuste loki. Tak więc robienie tego wszystkiego głową w dół jest dla mnie ogromnym minusem i jest także minusem innych osób, które też nie cierpią mieć głowy w dole. Punkt numer cztery. Możecie się go domyślać. Stylizacja włosów kręconych trwa po prostu dłużej. Kiedy noszę włosy proste, no to tak. Myję je, nakładam odżywkę, nakładam później jakieś serum silikonowe, I'm done. Później jeszcze przeprostuję i to wszystko. Ho, ho, kochani, natomiast włosy kręcone, no nie jest tak łatwo. Wiadomo, na początku trzeba te włosy umyć, później nakładamy jakąś odżywkę, spłukujemy głową w dół, następnie odżywka bez spłukiwania. Wgniatanie we włosy tej odżywki, co naprawdę sporo trwa, żeby, wiecie, uzyskać ten taki fajny efekt loków. Później nakładanie żelu i znowu wgniatanie. A później suszenie z suszarką z dyfuzorem. Suszenie z suszarką z dyfuzorem to jest chyba najcięższe zdanie, jakie powiedziałam w życiu. Jak suszę włosy, żeby były na prostą, to wiecie, po prostu robię psz, tak, suszarką, jestem zadowolona, szybko, szybko, przeczesuję włosy, jest ok. A jak suszymy dyfuzorem, no to musimy przyłożyć ten dyfuzor i czekamy, aż wyschnie. Kończymy jedną partię, przechodzimy do drugiej i czekamy, aż wyschnie. W moim przypadku zauważyłam, że stylizacja włosów kręconych zajmuje mi przynajmniej połowę czasu dłużej, a powiedzmy sobie szczerze, stylizowanie włosów jest dość nudne, wolałobyśmy, nie wiem, obejrzeć serial czy zrobić coś innego, a nie wgniatać żel i później suszyć suszarką z dyfuzorem. No nie jest to najbardziej ekscytująca rzecz, jaką robiłam w życiu. Minus numer pięć, który wynika z tego minusu numer cztery, to fakt, że trzeba po prostu więcej wydać na kosmetyki oraz więcej nabiegać się, żeby znaleźć fajne kosmetyki dla siebie. Jedne kosmetyki będą zbyt lekkie i będą nas puszyć, a inne będą powodowały, że loki będą zbyt obciążone i będą wyglądały na tłuste stronki i nie będą chciały się falować, lokować. Więc trzeba się naszukać, trzeba się namęczyć. Naprawdę rzadko zdarza się, że uda nam się znaleźć idealny kosmetyk za pierwszym razem. Zazwyczaj trzeba przejść tę drogę i trochę tych kosmetyków wybrać, a jednak wtedy po prostu wydajemy hajs. Jesteśmy otoczone mnóstwem innych kosmetyków, które mamy przetestować, mamy to zostawione, to przetestujemy teraz, to przetestujemy później. I nawet jak już wybierzemy ten pakiet swoich kosmetyków, no to jest ich po prostu więcej niż przy pielęgnacji włosów prostych, tak więc wydajemy więcej. No i minus jest również taki, że kosmetyki dla kręconowłosych są najczęściej dość drogie. Nierzadko zdarza się, że dobre stylizatory, dobre żele mogą kosztować nawet powyżej stu, dwustu, a nawet dalej. No więc hajs jest tutaj minusem. I ostatni minus, numer sześć, to to, że nigdy nie będziemy tak naprawdę wiedziały, jak te włosy będą wyglądały w ostatecznym rezultacie. Jak prostuję, no to wiem, że będą wyglądały mniej więcej tak samo. Może wyjść lepiej, może wyjść gorzej, ale mniej więcej wiem, jak to będzie. Natomiast tutaj nigdy nie wiem. Nawet kiedy używam tych samych kosmetyków, przechodzę przez te same etapy, to zawsze efekt jest po prostu inny. Raz zrobią się mocniejsze fale, a raz są bardziej rozprostowane. Czasem jedna strona wygląda dobrze i jesteśmy dumne, a druga jest spuszczona i jakoś dziwnie wyprostowana. I wiecie, tutaj na dwoje babka wróżyła. Jedni powiedzą, wow, super, twoje włosy zawsze wyglądają inaczej, to jest ciekawe. Natomiast denerwuje mnie to, że po prostu nigdy nie mogę tak naprawdę przewidzieć, jaki będzie rezultat końcowy. I kiedy, wiecie, nie mam czasu, mam jakieś ważne wyjście i nie jestem pewna, czy te włosy będą wyglądały dobrze, czy źle, to po prostu, wiecie, chwytam za prostownicę, prostuję, no bo wtedy mam pewność, jak będą wyglądały, no i że ten efekt będzie mi się podobał. I tak, to wszystkie minusy, które chciałabym Wam przekazać. Może teraz będziecie, wiecie, bardziej wiedzieli, dlaczego tak rzadko chodzę w swoich naturalnych, kręconych włosach. Napiszcie mi, czy jesteście team włosy proste, falowane czy kręcone. Koniecznie zajrzyjcie na mojego Instagrama. trzy sekundy i możecie wygrać ten super zestaw kosmetyków, a ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia jutro. Pa, pa!